Grzeczyn, ja jutro zacznę robić e, tych, jak oni się nazywają, golemów, na wszelki wypadek, gdyby Marcin chciał tu wpaść z wizytą.
No, no.
Się wierzyć chce, że ten chłop chce grać dalej. Stracił wszystko, stracił przyjaciół, stracił kolegów.
Przecież wrócił.
Też wrócił.
Wrócił! Halo, kto wbił? Ej ty, co mnie zbanowałeś?
Co?
Co mnie zbanowałeś?
Panowie, bo musiałem. Ten, Grzeczyn! Jesteś! Kurwa, nie ma go.
Grzeczyn nie żyje. A, Marcin przyszedł tylko po to, żeby co?
No nie no, standardowo. Wiesz, jak w kompany gramy, to on zawsze też przychodzi, siedzi cicho i nawet nie wiemy, kiedy pójdzie. <laughs> Albo potrafi...
On może, na, on może na coś choruje, coś na głowę zaczął.
Albo...
Wpadłem na pomysł, Grzeczyn.
No.
A jakbyśmy zrobili screena jakiejś bazy losowej gdzieś na mapie i byś z konta kosmity wysłał Marcinowi, że tam mieszka Aston.
Nie, no dobra, Marcin chyba na pewno wie, że tam się zbudowaliśmy gdzie.
A ja bym spróbował sprawdzić jego inteligencję. Albo właściwie jej brak.
Ewentualnie Brados, bo podobno Brados też ma.
Nie wiem, zobaczę, bo po tym wszystkim, po tych rajdach to...
<laughs> To Aston powinien już do nas się w ogóle nie odzywać, <laughs> jak trzy razy go zrajdowaliśmy.
Chcę. No.
<laughs> No cóż. Dobra, to w razie czego dam znać, jak Kosmo będzie. Jak będziesz chciał, to tam zapraszamy. To hej.
Żegnaj.
Żegnam.
Marcin?
Co?
W- Wybaczyłeś Grzeczynowi?
Nie.
A Astonowi?
Nie.
A Devilowi?
Może.
<laughs>
O, mam szansę.
Ale tylko może.
Widzicie, świecie, ja mam szansę.
Ale tylko, tylko jak oddasz Marcinowi jego zasoby.
<laughs> Mam okazję.
No właśnie, się pobrać Conana. I mu oddać zasoby. Bo by był winny.
No.
No, winny jesteś. No chyba tak bez...
Bo byłeś świadkiem tego wszystkiego.
Patrzyłeś. Patrzyłeś, patrzyłeś.
Jak byłem świadkiem? Ja na streama nie miałem, halo.
No, nie słyszałeś o tym, że świ świat, że jest takie prawo, że jak jesteś świadkiem morderstwa, to dostajesz dożywocie.
Nie szkodzi, ale byłeś obecny.
<laughs>
<laughs> Co ty kurwa pierdolisz?
Krzesło elektryczne.
Że to wygląda to tak, że przyszedłem, zobaczyłem, że <laughs> Marcin pierdolę was, po czym wyszedł i, i, i tyle.
No właśnie w sumie chyba Devil bił w momencie właśnie, jak, jak Marcin krzyczał i...
Ja nie wiedziałem, o co chodzi, po prostu słyszałem, że, słyszałem, że jakaś drama jest niby.
Jak teraz udaję, że O! Marcin napisał. <laughs> Do ciebie też.
O, napisał. O, już jest.
To czekaj, czy on pisze z dwoma kosmitami i nadal nie działa. <laughs>
No, Kosmo, widzę, że ty, ty też podpadasz
Czym?
pod paragrafy.
Jakie paragrafy, jak ja nie wiedziałem, że ciebie zrajdowali.
Bo, bo ty, bo ty ten, bo tu widzę, że wszystko meldowałeś Grzeczynowi, co ja ci pisałem.
No właśnie.
Co, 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 co? Jeszcze raz.
Wszystko meldowałeś.
Jak meldowałem?
Screeny wysyłałeś.
Donosiłeś, donosiłeś.
Screeny wysyłałeś.
Nie, ja, chcia ja chciałem po prostu was pogodzić.
Donosy pisałeś.
Ale, ale gdzie, gdzie są te screeny, Marcin?
O, na loży. A Grzeczyn Aston widziałem grał w Conana rano.
A co?
Wypadałoby dla odmiany.
A, a co zrajdować?
Teraz.
<laughs>
<laughs> Albo, o, albo nie, bo z tobą się nie będę już układał. Z kosmitą planuję.
O.
Ale kogo rajdujemy?
No wiesz, przecież wiesz. Ja za każdym, ja tam jak go rajdowałem, to ja wszystko oddawałem albo kurwa Pitowi i Patrycji, albo kurwa brałem do... A raz tak było, że wziąłem do E Q wszystko co zrajdowałem i się schowałem w górach. Tam...
No to może Aston też wziął wszystko do jakiejś schował.
To raz to było, ale to kurwa naprawdę nie było jakoś tego dużo, co mu zrajdowałem.
Tylko on chyba jest zły po prostu, że ukradłeś i dałeś komuś. Jego już nie obchodzi chyba, komu to dałeś.
Właśnie.
No właśnie.
Nikomu nie dałem. No to w takim razie on to, co wziął ode mnie teraz, powinien komuś przekazać, a nie kurwa przywłaszczać sobie. Tak to jest nie po chrześcijańsku trochę.
Devil.
<laughs> Nie wiem, jak my ciebie rajdowaliśmy, to z lewo cię sprzedał. Gdzie, na, gdzie się wylogowałeś.
Na tej, wiem, na górze.
<laughs>
Górze dola. To jeszcze z lewa, kurwa. On to już w ogóle jest kabel taki, że podkablował, gdzie ja mam bazę i
Może, może nie chciał.
no, chciał, chciał. Na pewno chciał. Dalej.
Nie wiem, jakaś zmowa Astona i z lewa.
No ale skoro tak chcą, no to tak jak mówię, no, mogę go zrajdować i już, już tam nie będę grał.
No dobra, to ten, ja ci tam dzwonię, żebyś zrajdował tylko Astona.
A panem Bronisławem to on myśli, że ja go kurwa zrajdowałem.
A no, jeszcze Bronisław.
Jak ja wszedłem, kurwa, to była rozjebana baza już. Zebrałem tylko to, co tam na stanowiskach miał jakieś kurwa śmieci. Chuj wie co, nie pamiętam nawet co. A potem, a potem się chwalił, że i tak kurwa nie znalazłem. A wszystko on to traktuje, yy, że, że ja go zrajdowałem. Ja ci już Grzeczyn w ogóle przestałem ufać.
Drzwi.
A i w sumie ten... Marcin. To Pete i Patrycja wszystko zebrali, nie?
No widzę, że tutaj ten, już jakby sobie zapomnieli. No to było tak, że przecież ten, ten pierwszy taki rajd, nie?
Bo ja się pamiętam, było tyle tych rajdów.
To tam, że przecież na shotach to jest, że kurwa tam Pete też był wtedy ze mną, tam rajdował to.
A, chyba o to ci chodzi, że ten Pici z bany dawał ci, przerabiał je.
No to. Po tym wszystkim, po tym wszystkim kurwa ten, wszystko dawałem dla Pitowi.
I, I już wiem, o co to chodzi, to było gdzieś na tym czarnym biomie. Pamiętam. David, to było tak. Ja se ten wołałem non stop, więcej bomb, więcej bomb, nie? I się dost- dostałem do środka, nie? I ja mówię, o, już wszystko oprócz pokoju jego. I tak kurde, patrzę, jakiś coś mi tupta po tej bazie, nie? Odwracam się, jakiś golas jest, nie? I tak piszę, piszę z nim, się okazało, że to jest druga strona, nie?
Mówię, o, ale fajnie, nie? Mówię, a nie chciałbyś może tego lutu, bo ja zaraz idę z tego serwera, nie? Zgodził się, dałem, podziękowałem się, wylogowałem się, to było tyle.
No, a potem było to z tym dachem, z tą tam walka na dachu. Potem było, potem było z, właśnie z tym, yy, co Pete i Patrycja tam, to na, na, na tym szocie tam, to było wszystko. Że ten, na tym czarnym biomie. Tak. I, i powiedz, że, że ja to wszystko sam kurwa ra- organizowałem i sam go rajdowałem, nie?
No tak było.